Cześć, siemanko, to jestem ja, AKmatiTV, a to jest trzeci odcinek z Minecrafta, jeśli chodzi o minigierki. Że pod ostatnim odcinkiem nie dałem wam w opisie IP. Tak? Tu sobie damy to, żebyśmy wiedzieli, ile już nagrywam. Nie dałem wam IP, no to tu jest serwer Fusion Craft, jest on na Minecraft 1.7.10 i zobaczcie sobie tutaj, jakie jest IP. Już sobie mogliście zatrzymać, ok. Zrobiłem sobie taki start i w ogóle taki wygląd, żeby tych FPS-ów było trochę więcej. Tak? To ja już tutaj jestem. Jest taka aplikacja, jest takie coś member, że nie, jak się nie trzeba się logować. No to widzimy się już na arence, a ja zrobię króciutkie cięcie. No to widzimy się za chwilkę. Okej, jesteśmy znowu, arenka wystartuje za 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. A my sobie idziemy prosto tutaj, bo powinna być gdzieś tutaj skrzyneczka. Nie ma tu skrzynek? Jak nie ma skrzynek? Nie ma? Nie ma skrzynek? Nie, no nie gadajcie. Jest skrzynek. Jest skrzynka. Wiedziałem. I ty takie troszeczkę słabe. Nie ma. I na... Nie ma. Okej, mamy 30 sekund. Więc idziemy. Jakoś za dużo to my tutaj na razie nie osiągniemy. Zobaczymy. Zobaczymy. Nice. Nice. Okej. 3, 4 obrażenia. A z łuku ile Okej. To mamy sobie już jakiś mieczyk i pełną zbroję. Teraz już można się bić. Może jeszcze nikt nie wziął itemów z niej. Nie wziął. Ogólnie myślę, że już naprawiłem dźwięk. Jeśli chodzi o skargi, były, że na jednej słuchawce tylko słychać. Więc chyba już to naprawiłem. I tutaj chyba nic nie ma. Jakiś za dobry to ja w tej grze nie jestem, ale...
No ale trudno. Trzeba próbować. Jak tam w ogóle moje FPS-y? Ło, jak cienko, ale one tak się ustabilizują. Jest tutaj może jakaś skrzynka. No zobaczymy, jest. Cyk. Dobrze. Super. Zobaczymy, może uda nam się kogoś z dołu ściągnąć. Pójdziemy sobie w tą stronę. Ogólnie arenka jest trochę taka za duża, mi się wydaje. I chcę nagrać, chyba w sobotę będę nagrywał z moim kolegą Rutko. Możecie wejść na jego kanał. Jeszcze raz podam wam nazwę w opisie kanału. Tutaj skrzynki gdzieś powinny być. Wiedziałem, że jest jakaś skrzynka. O, nice. Tu sobie weźmiemy buteleczki. Musimy sobie tutaj pogody trochę, żeby coś było słychać jednak. Bo przesadziłem trochę, tak wyciszyłem wszystko i nic nie słychać. O Jezus, tutaj. Ło, nie zabiję zaraz? Nie? No i mnie zabił. Dobra, no to będzie na tyle w tym odcinku. Nikogo nie zabiłem, odcinek jest strasznie słaby. Przepraszam was bardzo za to. Więc do zobaczenia, cześć!